Ludzie, którzy dokonują największych zbrodni, w końcu zostają pokonani, a ich czyny przemijają. Ważne, żeby pamiętać o tych, którzy z nimi walczyli, i o ofiarach ludzkiej nienawiści. To bezcenna wiedza dla kolejnych pokoleń, aby nie popełniać tych samych błędów. Wilczy Szaniec to jeden z najciekawszych niemych świadków historii pośród rozsianych po całej Europie kwater dowodzenia, twierdz, schronów, fabryk, laboratoriów i poligonów badawczych pozostałych po II wojnie światowej. Te konstrukcje wznoszone przez III Rzeszę Niemiecką to niejednokrotnie monumentalne budowle, czasem o niewyjaśnionym ostatecznie przeznaczeniu. Niektóre wciąż pobudzają wyobraźnię historyków. Kiedy hitlerowcy planowali wojnę ofensywną, budowali tajne sztaby dowodzenia blisko linii przyszłego frontu. Gdy szykowali się do defensywy, wznosili wielokilometrowe linie obrony i twierdze. Zarówno jedne i drugie są dowodami wielkości machiny, z którą musiały zmierzyć się wolne narody świata podczas II wojny światowej. Budowle, które przetrwały do dzisiaj, choć zachowane w różnym stanie, niezmiennie od wielu lat przyciągają setki tysięcy turystów zainteresowanych konkretnymi wydarzeniami i tych, którzy dopiero znajdują okazję do poznania minionych dziejów. Bezsprzecznym jest fakt, że zainteresowanie takimi miejscami nie maleje, a odkrywanie historii jest kołem zamachowym turystyki. Usytuowanie tych historycznych obiektów nigdy nie było przypadkowe. Oprócz okoliczności strategicznych, najważniejszą rolę odgrywały naturalne ukształtowanie i warunki przyrodnicze. Można powiedzieć, że są to miejsca, gdzie historia spotyka się z naturą. Na zachodzie Europy w krajobraz brzegów Morza Północnego wrósł wał atlantycki, konstrukcja obronna stworzona w celu zatrzymania alianckiej inwazji. Na terenie tej budowli powstało kilka muzeów. Są to miejsca żywe. Dzięki nowoczesnym ekspozycjom wciągają zwiedzających w opowieść zarówno o aspektach technicznych, jak i przebiegu walk podczas inwazji w Normandii.
Na drugim krańcu Europy, w Gierłowskim Lesie na Mazurach, od późnej jesieni 1940 roku wznoszono kwaterę główną sztabu dowodzenia armiami hitlerowskimi. Zdarzeń i konsekwencji decyzji podejmowanych w tym miejscu było wiele. Niektóre są dobrze znane, ale są i takie, które ciągle skrywa tajemnica. Wielkie betonowe schrony i dziesiątki zabudowań starannie ukryto wśród lasów i mokradeł. Dodatkowo barierę ochronną stanowiły pobliskie jeziora. Cały obszar był otoczony polem minowym i ściśle strzeżony przez doborowe oddziały. Teren obiektu podzielono na kilka stref dostępu. Komunikację transportową zabezpieczały schowana wśród drzew linia kolejowa i droga oraz dwa lotniska. Betonowe konstrukcje wznoszono tu niemal do dnia ewakuacji. Wycofujące się wojska niemieckie przeprowadziły zorganizowaną akcję wysadzania bunkrów. Okazały się jednak one na tyle trwałe, że nie udało się ich zetrzeć z powierzchni ziemi. Po wojnie Wilczy Szaniec znalazł się na terenie Polski. Początkowo stacjonowało tam wojsko. Ogromnym wyzwaniem okazało się rozminowanie lasu. Wówczas uznano, że pozostałe ruiny warto zachować jako ślady historii II wojny światowej. Po zakończeniu wojny teren włączono w obszar lasów państwowych, jednak leśnicy nie zostali jego gospodarzami. Obszar dawnej kwatery Hitlera przechodził z rąk do rąk kolejnych dzierżawców. Inwestycje wykonywane były chaotycznie, nie zawierały jasnej myśli edukacyjnej i promocyjnej. Ten proces z biegiem lat doprowadził do powolnej degradacji terenu. Po długiej batalii z prywatnym dzierżawcą opiekę nad obiektem ponownie przejęły Lasy Państwowe, a konkretnie Nadleśnictwo Srokowina. Leśnicy postanowili skończyć z przypadkowością w zarządzaniu i chaosem w rozwoju potencjału turystycznego tego miejsca. Podjęto decyzję o powstaniu Ośrodka Edukacji Historyczno-Przyrodniczej Wilczy Szaniec.
To właśnie edukowanie stało się głównym celem gospodarzy. Leśnicy, których spotykamy, to ludzie stąd. Dobrze znają historyczną wartość i przyrodniczy potencjał tego miejsca. Wyrośli wśród tutejszych lasów i jezior. To najlepsi opiekunowie i przewodnicy po mazurskiej przyrodzie i historii leśnych gospodarstw. Po przejęciu zarządzania Wilczym Szańcem rozpoczęli prace remontowe i nowe inwestycje.
Ciągać psy na takie to jest trzeba być chorym psychicznie.
Kto wcześniej odwiedził to miejsce, od razu mile zaskoczy nowoczesna wartownia ze stałą, profesjonalną obsługą.
Tak.
To pierwszy punkt na mapie zrealizowanych nowych inwestycji. Podstawowym zadaniem, od którego rozpoczęto przemianę w Wilczym Szańcu, było zapewnienie komfortu i bezpieczeństwa zwiedzania. Oznakowano i oddzielono miejsca niebezpieczne, a dawne gruntowe ścieżki zastąpiły nowe chodniki z możliwością nocnego oświetlenia. Dodatkowo wzdłuż szlaku zwiedzania rozstawiono tablice informacyjne i ławeczki. Pod drogą rozprowadzono sieć elektryczną i światłowodową. Dzięki nowej jakości trasa stała się dostępna dla większej liczby turystów, w tym osób niepełnosprawnych i starszych. Zabezpieczono i udostępniono do zwiedzania wnętrza niektórych bunkrów. W dotąd ciemnych korytarzach pojawiło się oświetlenie i pierwsze ekspozycje fotograficzne. Odtworzono elementy maskowania ścieżek komunikacyjnych. Wraz z rozwojem inwestycji w Wilczym Szańcu zaczęło wzrastać zainteresowanie różnych środowisk nowym otwarciem. W związku z tym Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Olsztynie i Nadleśnictwo Srokowo otworzyły się na pomysły i współpracę z organizacjami społecznymi i lokalnymi samorządami. Leśnicy nawiązali współpracę z grupami rekonstrukcyjnymi i poszukiwaczami historycznych artefaktów. Nowe obiekty wydobywane z ziemi przez poszukiwaczy wzbogaciły powstające ekspozycje. Zarządcy obiektów organizują corocznie imprezy odtwarzające wydarzenia historyczne, warsztaty artystyczne i noc muzeów.
Przed oczami gości otworzyły się drzwi do nowych przestrzeni, nigdy wcześniej nie zaaranżowanych. W pustych dotąd wnętrzach betonowych budynków powstały wystawy. Pierwsza to rekonstrukcja wydarzeń w sali Namiot. Tu zwiedzający przenoszą się w czasie do dnia 20 lipca 1944 roku, na kilka chwil przed wybuchem bomby, która miała zabić Adolfa Hitlera w słynnym zamachu na jego życie.
No bo jak ostatni raz tu byłem, to to była ruina, całkowicie nic tu nie było.
Kilkadziesiąt metrów dalej turyści mogą skonfrontować się z wydarzeniami, które nastąpiły kilka dni po wybuchu. Nieudana próba zamachu miała okrutne konsekwencje dla losów Powstania Warszawskiego, które wybuchło 1 sierpnia 1944 roku. Właśnie bohaterskim powstańcom i ich miastu, w stronę którego zwróciła się furia ocalałego wodza III Rzeszy, poświęcona jest ciągle wzbogacana ekspozycja.
Niszczyciel czołgów. Hetzer. Jak się nie mylę.
Następna zaplanowana wystawa poświęcona będzie żołnierzom II wojny światowej wywodzącym się z Leśników. Walczyli w polskich oddziałach na różnych frontach. W okupowanej Polsce ich patriotyczna postawa była groźna dla niemieckiego i sowieckiego okupanta. Jako przedstawiciele polskiej administracji, obok żołnierzy i policjantów, ginęli w Katyniu lub innych miejscach kaźni. W edukację historyczną poprzez wspólne tworzenie włączono również dzieci i młodzież z Kętrzyna. Uczniowie wnieśli swój wkład, tworząc makietę Wilczego Szańca, która jest częścią ekspozycji w wyremontowanej sali kinowej.
Tam są Polacy, Niemcy są tam.
Od momentu przejęcia obiektu w Gierłoży przez władze państwowe wzrosło zainteresowanie tym miejscem.
Sali kinowej mieliśmy.
Obecnie to ponad 300 tysięcy zwiedzających rocznie.
Albo tam są Niemcy.
Dlatego prowadzone są dalsze prace nad kolejnymi inwestycjami. Tu powstaje nowy budynek, w którym turyści uzyskają niezbędne informacje. Będą mogli skorzystać z zaplecza sanitarno-socjalnego oraz zaopatrzyć się w lokalne pamiątki. To stąd rozpoczną zwiedzanie. Wkrótce również zacznie się modernizacja budynku hotelowo-restauracyjnego. Obiekt wzbogaci się o taras widokowy, salę konferencyjną i restaurację. Obok powstanie parking ze specjalną infrastrukturą dla kamperów i przyczep kempingowych.
Wraz z lokalnym samorządem planowane są prace nad połączeniem Wilczego Szańca ścieżką rowerową z Wędrzynem. Obiekt w Wielorzach stanie się obecnie bramą.
O, zaczyna się. Szerzej.